Jest z nami pan Wojciech Gorczyca z Krakowa, dziennikarz sportowy, który się specjalizuje m.in. w tematyce bokserskiej. Autor m.in. Książki o boksie amatorskim. Czy może ma coś pan powiedzieć na temat tej książki?
Tak, oczywiście. Po raz pierwszy wydałem wraz z redaktorem Lucjanem Olszewskim, który był redaktorem naczelnym Boksu i Boksera, historię Mistrzostw Polski opracowaną na ich 50-lecie, a było to w roku 1979, czyli minęło od tej pory 31 lat. I postanowiłem, że korzystając z moich sympatycznych układów z AKS-em Strzegom, obecnie SSS Strzegom z trenerem Ziaraczami, że wznowimy to, przedstawimy wszystkich mistrzów i wicemistrzów Polski, a tych mistrzów było w historii 80 mistrzostw, dokładnie 824. Będzie tam również historia polskiego boksu, przede wszystkim amatorskiego, bo to są mistrzostwa amatorów, zawodowców się raczej nie doczekamy, bo to są walki kontraktowane, ale tam będzie cała historia osiągnięć Polaków na Igrzyskach Olimpijskich, Mistrzostwach Świata i Mistrzostwach Europy, a także dużo wiadomości o boksie strzegomskim, o historii, jak po prostu doszli do tytułu drużynowego mistrza Polski, wychowali olimpijczyka i mają sporo innych osiągnięć, blisko 200 medali w różnych kategoriach wiekowych. Bardzo ciekawy, bardzo prężny ośrodek. Nie ukrywam, że dzięki trenerowi Zenonowi Kaczorowi, z którym współpracujemy dokładnie od 34 lat.
Kawał czasu. Kiedy się ukaże ta rekonstrukcja tej książki?
Nie, to będzie po prostu nowe wydanie, to będzie całkiem nowe wznowienie. Rekonstrukcja będzie tylko tych 51 mistrzostw, które się ukazały właśnie w roku 79 i to wszystko będzie gotowe na połowę marca, na kilka dni przed rozpoczęciem mistrzostw. Jest już w trakcie produkcji, ostatnie teksty spłyną w najbliższy poniedziałek, a druk się rozpocznie w pierwszych dniach marca. Druk potrwa około tygodnia w Krakowie.
Jaki będzie koszt zakupu tej książki? Tak?
To w zależności, ile wpłynie reklam.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję.